Czuwajcie wszyscy najdrożsi po dłuższej przerwie. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym wywiadem, tym razem będzie to Kojo ze szczepu sto czterdzieści pięć, tak więc z mojego szczepu. E, oczywiście zanim zaczniemy odcineczek, zapraszam Was bardzo serdecznie na swojego Instagrama, tam się dużo dzieje, na pewno więcej niż na YouTubie ostatnio. A jeszcze mówiąc dalej, pamiętajcie, że o wszystkich linkach, o których wspomnimy w odcinku, to wszystkie linki są w opisie, zajrzyjcie tam koniecznie, jest tam kontakt właśnie do impeesy, a tymczasem zaczynamy.
To y, chciałabym Wam wszystkim przedstawić Michała, który u nas w szczepie jest znany jako Kojo. Y, I jest on drużynowym sto czterdziestej piątej Warszawskiej Drużyny Harcerzy impeesa. Pomimo tego, że ciągle ma zielony sznur na sobie.
No niestety, jak problemy z komunikacją, kwarantanna, nie ma to sprawy. Cześć wszystkim.
Tak, więc y, zaczynamy od pierwszego pytania, czyli jak długo jesteś harcerzem i ile jesteś drużynowym?
O dobrze, takie łatwe pytania, bo jeszcze jestem w stanie odpowiedzieć na nie. A więc tak, drużynowym tak naprawdę oficjalnie według rozkazu jestem tak naprawdę miesiąc z hakiem, więc można powiedzieć, że jestem dosyć młodym drużynowym, szczególnie jak na te ciekawe czasy, w których nam przyszło żyć. A ogólnie oficjalnie harcerzem jestem od pierwszego sierpnia zeszłego, jeszcze zeszłego roku, więc już tak prawie dwa lata będę mieć.
Mhm. Mhm.
No i mm, a dlaczego od pierwszego sierpnia? No bo wielu to może osób <laughs> zaskoczyć, no ale taki stary koń jak ja dołączył w starym, w starym wieku do harcerstwa. Eee, tak naprawdę to była decyzja podjęta po obozie, który był dwa lata temu, którego komendantką była Ania Brzozowska, na której ostatecznie podjąłem decyzję o to, że, że wstąpię do harcerstwa i właśnie pierwszą akcją, która, która była, to był pierwszego sierpnia i wtedy, wtedy jako nieoficjalny członek Z E W się, się, się tam pojawiłem.
Mhm. Mhm.
No. Ale tak naprawdę, jeżeli szuka się, bo za chwilę zaczną pytania, ale jak to w takim starym wieku można dołączyć do harcerstwa i jak to w ogóle, no to no, no powiem tak, jak widać na moim przykładzie da się, no ale niestety jest parę ale, w sensie...
Mhm.
Mm, jest parę ale, w sensie po prostu może opowiem wam, jak to było ze mną, bo wtedy łatwiej zrozumiecie, że jest możliwym dołączyć do harcerstwa, ale tak naprawdę jest to trudne w starszym wieku.
Mhm.
Ja tak naprawdę swoją, powiem wam tak, ja przed rokiem dwa tysiące piętnastym to uważałem, że harcerze jedzą szyszki i nie wiadomo, co tam właśnie robią.
Mhm.
No.
E, nie byłem przeciwnikiem harcerstwa, uważałem harcerstwo jako jakieś śmieszne ludziki w mundurkach, co się pojawiają na jakieś święta, gdzie popadnie, żeby... A, no ja najczęściej miałem z nimi styczność, bo jak byłem na grobach albo na jedenastego listopada, gdzie po prostu się pojawiają i ujawniają się jako te harcerzyki, które coś tam robią i coś tam chcą. Więc jak można zauważyć, no skoro jestem teraz drużynowym, to trochę mi się zmieniło na przestrzeni tych lat.
Mhm.
I pierwszą styczność tak naprawdę miałem, zawdzięczam harcerstwu dzięki mojemu, przyja- mojemu najlepszemu przy, przyjacielowi, przy, najlepszemu przyjacielowi, o którym będę świadkiem na ślubie w lipcu, więc dosyć blisko.
Mhm. O, wow!
On znalazł takie ogłoszenie, bo ja ogólnie jestem ratownikiem wodnym i Żochol też był.
Mhm.
I znaleźliśmy takie ogłoszenie, że jakaś banda harcerzy poszukuje ratowników wodnych.
Mhm. <chuckles> No.
A jako, że nie oszukujmy się, w sensie, no powiem wam szczerze, jak to jest z ratownictwem wodnym. Możesz zarobić więcej i iść na basen, ale możesz przeżyć super przygodę i zarobić mniej i pojechać właśnie na jakiś obóz, kolonię czy coś.
Tak.
Akurat padło na harcerstwo. No ogólnie rzecz biorąc, ja byłem mocno przeciwny, bo no właśnie, harcerze jedzą szyszki, harcerki to mają grube łydki e, i, i no i ogólnie po prostu tak jakoś byłem na nie, no ale Żochol mnie przekonał i pojechaliśmy.
Tak. <laughs> No.
No i powiem wam, że byłem naprawdę mocno zaskoczony, w sensie byłem, byłem zdumiony. W sensie zauważyłem od razu, że to, z tymi harcerzami to nie jest tak, jak ja do końca myślałem, że harcerze to jednak nie są tacy sztywniaki i że są to dosyć ciekawi ludzie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja też chciałbym zauważyć, że ja też od zawsze mam jakąś skłonność do survivalu, do przebywania w lesie, ja też każde wakacje na wsi spędzałem, no, po prostu bawiąc się świejsko w, w sianku.
Mhm. No tak. Do lasu jednak gdzieś tam ciągnęło.
Tak, więc to też, to też pewnie będzie miało wpływ, bo że mnie po prostu ciągnęło do tego lasu.
Mhm. Mhm.
No i tak minął pierwszy obóz. Dostałem zaproszenie na drugi, no to już z większą chęcią na nie już pojechałem.
Mhm.
Minął drugi obóz. Tutaj zacząłem łapać też przyjaźnie, to też zacząłem się już przyjaźnić z ludźmi, rozmawiać, jakoś tak, tak przyciągać mnie to zaczęło, no ale oni tak mówili do mnie, chodź, dawaj, dołącz z nami, dawaj z nami.
Mhm.
No to ja mówię, <laughs> nie, no sorry, jestem za stary na takie zabawy, nie, no nie będę się bawić w harcerza.
Mhm. No.
Ale tak, minął jeszcze kolejny obóz. No i tak yy, to było coś takiego, że... No i właśnie to jest ta trudna rzecz, o której mówiłem wcześniej, że musicie się jakby trochę
Mhm.
zaprzyjaźnić z tym, z tym środowiskiem, w sensie, bo u mnie nagle zmieniło się, w sensie u mnie większość znajomych to zaczęła być właśnie z harcerstwa, moi przyjaciele też zaczęli być z harcerstwa i też, w sensie ja to ogólnie spłycam, bo nie będę nikogo zanudzał przez pięćdziesiąt minut, jak <laughs> dołączyłem do harcerstwa, ale po prostu w pewnym sensie na, na to, jak mnie na przykład brali i zapraszali na jakieś akcje jako cywil czy coś jeździłem, ja czułem, że, że oni są rodziną, a ja jakby jestem z nimi, ale, nie, ale jestem poza nimi.
Mhm. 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 Mhm.
W sensie czułem coś takiego, że, że nie jestem jednym z nich tak jakby.
Mhm. Rozumiem. Mhm.
Że asymiluję się z nimi, ale nie jestem jednym z nich. Tutaj z miejsca na pewno muszę podziękować Witoldowi Jaworskiemu, mojemu ukochanemu opiekunowi, bo moim zdaniem on chyba największy miał wkład w dołączenie mojego harcerstwa, bo on od samego początku mówił, że, że nie jesteś za stary, jesteś normalny.
Mhm. Mhm. Że jest miejsce dla ciebie.
Jest miejsce, nie jesteś za stary, dawaj, potrzebujemy ludzi takich jak ty.
Mhm.
No ładnie wjeżdżam na moje ego po prostu, które jak wiadomo, u każdego faceta wystarczy powiedzieć, że dawaj, potrzebujemy cię, no to on już czuje się potrzebny i już no i sikalafo, i już się pstryk pojawia i, i zaczyna działać.
<laughs> Nagle sikalafą. <laughs> Mhm. Mhm.
Na pewno duży taki kamień milowy postawił właśnie Witek, zabierając mnie na akcję Paczka.
Mhm.
Jak pojechaliśmy na Białoruś, to też była taka śmieszna w sumie sytuacja, bo tak naprawdę tydzień wcześniej się dowiedziałem, że mogę jechać, idealnie załatwiłem sam wszystkie papiery.
Mhm.
Potem okazało się, że potrzeba pojechać na granicę i nie ma komu, jedzie sam Witek, no to stwierdziłem, no dobra, to pomogę Witkowi.
Mhm.
No i tam czuję się to. No i sama w ogóle same przeżycia na Białorusi to w ogóle jest materiał w ogóle ten.
Mhm. Tak, swego czasu też dwadzieścia cztery godziny papiery załatwiałam, bo to po prostu no, na ostatnią chwilę.
To też jest materiał po prostu na, na, na inny film, a to nie o tym. No i, no i tak zakiełk, to, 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 to takie nasionko, które tam gdzieś było, zaczęło po prostu być podlewane, zaczęło kiełkować, kiełkować, aż w końcu stwierdziłem na obozie, że no, że dobra, że w sumie to jednak nie jestem za stary i dołączę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jak można zauważyć, to był proces na przestrzeni trzech lat.
Mhm. Mhm. No, ale jednak się stało.
No ale teraz jednak się stało, <laughs> jestem tu, gdzie jestem, rozmawiam z, z, z tym, kim rozmawiam.
No. <chuckles> <laughs> Dobra, to, y, jako drużynowy na pewno masz jakieś cele dla drużyny i padło też pytanie, czy planujesz zdobyć miano drużyny puszczańskiej? A może wyżej?
Ha.
<laughs>
A kto nie planuje, bym zapytał. No tak naprawdę my jako harcerze i szczególnie ja jako drużynowi, inni drużynowi, no to w teorii, w teorii dążymy do tego, żeby polepszać te nasze drużyny.
Mhm. Mhm.
Czy stawiam sobie za cel, żebyśmy byli puszczańską drużyną za rok?
Mhm.
Tak, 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 tak. W sensie stawiam cel e, taki sobie, Uważam, że mamy teraz idealne predyspozycje zarówno w kadrze, zarówno w drużynie i po prostu jesteśmy gotowi, żeby podjąć się tego.
Mhm. Mhm. To super.
Jest dużo zadań, które przed nami czeka, wymaga to też dużych nakładów pracy.
Mhm. Mhm.
Między innymi jednym z wymogów obowiązkowych jest przeprowadzenie obozu samodzielnego, który jest planowany w przyszłym roku.
Uuu. Mhm.
I no zobaczymy, jak wyjdzie.
Mhm.
Najlepiej za półtora roku trzeba się znowu spotkać i musicie mnie rozliczyć z tego, czy mi się to udało, czy nie.
Dobra.
Ja będę dążył. Jak wyjdzie, zobaczymy.
Mhm.
Na pewno chcę utrzymać status drużyny leśnej, a jak z Puszczańską, no chcę, chcę ugrać tą Puszczańską, no i zobaczymy, co tam, co tam impeesa.
Mhm. Na pewno dacie radę. Kto jak nie impeesa? <laughs>
Właśnie, no jak to, jak te kozaki z impeesa. No, będziemy do tego dążyć, liczę, że to się uda, mam smaka, moi harcerze też mają na to smaka i zobaczymy, czas pokaże.
No to najważniejsze, to super. Dobra, a czy na obozach, na pionierce często zdarzają się jakieś wpadki, wypadki? Nie wiem. Też padło takie pytanie. Wydaje mi się, że to pytanie padło ze względu na to, że opinia mówi, że podobno chłopaków się trudniej ogarnia niż dziewczyny. Ja tam nie wiem. Po ostatnim wywiadzie z dziewczynami z Z H P przybocznym, y, przybocznymi powiedziały, że łatwiej się ogarnia chłopaków. Ale nie wiem. Tak więc czy były jakieś wpadki na pionierce? <laughs>
Wpadki w sensie, że tam sobie kolano walną w żertkę albo młotek spadł na stopę.
Nie. Albo że trzeba było przyklejać całą pionierkę power tape'em, bo okazało się, że ktoś mądry <laughs> powiedział <unintelligible> na przykład.
A, takie, a, takie wpadki. Takie też wpadki. No dobra, no to powiem wam tak, jako że przez cztery lata byłem w zgrupowaniu też jako ratownik wodny, mm, obserwowałem, co się dzieje na pionierce i czy chłopacy mają więcej wpadek?
Mhm. Mhm.
W sensie teraz mówię pod względem bezpieczeństwa i higieny pracy, jakkolwiek to nie, <laughs> śmiesznie by nie zabrzmiało odnośnie obozów.
Mhm. Mhm. No.
Bezpieczeństwie i higieny pracy. Ja, ja osobiście chyba uważam, że w tym czasie to chyba było więcej dziewczyn, które przychodziły z urazami niż u chłopaków.
Mhm.
Ale pytanie, ilu chłopaków stwierdziło, że poboli, poboli i przestanie, nie?
<chuckles> Byleby w honor nie ugodzić.
Więc byleby w honor nie ugodzić, nie?
<laughs> No.
Oczywiście to tylko moje przypuszczenia, mogę się mylić, ale czy trudno ogarniać chłopaków na pionierce?
Mhm.
Zależy.
Mhm.
Zależy. Uważam, że wszystko zależy od zastępowych. W sensie zastępowy jest tym...
Mhm.
Zastępowy jest jak sierżant w armii, nie? To on nadaje pracę tym naszym zastępom.
Mhm.
I jeżeli jest dobry zastępowy, to on ich ogarnia. W sensie oczywiście, wiadomo, czasem trzeba im pomóc, no ale jeżeli zastępowy nie ogarnia, nie, albo się nie przygotował na przykład do obozu, no to to oczywiście jest wtedy trudniej, bo chłopacy też nie wiedzą, bo tak naprawdę improwizują na bieżąco, nie?
Mhm. No tak. Mhm. No tak. Mhm.
A czy były wpadki budowlane? No jasne, że były. Ja w tym roku, przyznaję się, nie, nie wskażę tylko palcem, który to zrobił zastęp, no ale ja, ja widziałem kanapkę z, z trzech takich tych, jak to one się nazywały, za Boże, uciekło mi.
Mhm.
Takie trzy kanapeczki były te z takich pieńków minimalnych i powbijane w gwoździe źle obliczyli.
Z tych, co z zaciosów jak dostają.
Stemple, a stemple, trzy stemple były, nie?
A, ze stęp.
Były trzy stemple, bo źle obliczyli, bo nie zauważyli, że ziemia jest trochę niższa i źle zrobili żertkę, no i stwierdzili, że jak przybiją trzy stemple na gwoźdź, to będzie super.
No. No tak. To pójdzie. Nie, to ja akurat byłam świadkiem
No, mam zdjęcie dla chętnych udostępnię, więc...
Nie, to ja akurat byłam świadkiem, e, zaklejania po dwóch tygodniach obozu pionierki, e, power tape'em. A to taki, no bo puściła taka główna żerdź, która trzymała wszystkie cztery prycze. Nie wiem jak w ogóle jak to się stało, że jedna żerdka trzymała cztery prycze, ale ona puściła, bo dziewczyny dostały głupawki na obozie <laughs> i trzeba było to sklejać. No ale tak.
Znaczy, no, też trzeba przyznać szczerze, że przez to, że jestem nie, od niedawna w harcerstwie, ja też nie mam takiej styczności jak inni drużynowi czy inni harcerze, no bo nie oszukujmy się, większość moich harcerzy ma większy staż pionierkowy niż ja, no bo ja mimo, że byłem ratownikiem wodnym i sobie klepałem swoją pionierkę, bo stwierdziłem, że nie pozwolę, żeby jakiś małolat mi ją budował, albo go, tym, tym gorzej małolata, w sensie oczywiście tutaj śmieszkuję, to budowałem sam i nie zwracałem tak uwagi, jak to idzie tym młodym.
Mhm. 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 No tak. Mhm.
Dopiero tak naprawdę od zeszłego roku bardziej, bardziej, bardziej na to zwracam uwagę.
Mhm. No tak. Okej. E, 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 e. A jak prowadzi ci się drużynę teraz w trakcie kwarantanny? Bo też będąc na kwarantannie przejąłeś tą drużynę. No i, i, i jak się z tym czujesz? Jak ci się ją prowadzi?
Szczerze? Może się nie wszyscy ze mną zgodzą, ale mam wrażenie, że łatwiej.
Mhm.
W sensie łatwiej.
Mhm.
No bo słuchajcie, no, nie możemy wychodzić z domu, nie możemy organizować zbiórek na zewnątrz, więc nasze siły przerobowe nie musimy wkładać w organizowanie zbiórek, organizowanie punktów, organizowanie gier terenowych i w ogóle wszystkiego innego, tylko nasze siły przerobowe musimy skierować na aktywności, które można zrobić indywidualnie w jakimś okresie czasu, albo ewentualnie na jakieś zbiórki.
Mhm. No tak. Mhm.
Eee, Na razie osobiście uważam, że sobie dajemy z tym radę, bo na przykład zrobiliśmy sobie turniej z Zorzą, z naszą siostrzaną drużyną, turniej z Zorzą.
Mhm. Mhm. No tak. Ze szczepu też.
Tak, to był bardzo prosty turniej na zasadzie takim, że po prostu banalne zasady, ilość przeczytanych książek, ilość, ilość, ilość zrobionych pompek, tam było, tam oni też dostali taką mapkę ze strony internetowej o Powstaniu Warszawskim, taką mapkę multimedialną, ślada, Warszawa zapamiętana to się nazywa.
Mhm. Mhm. Mhm.
To polecam ogólnie, żebyście sami sobie zobaczyli, bo naprawdę ciekawe rzeczy są.
Mhm. Mhm. Zostawię linka w opisie.
No i ten, i, i oni po prostu sobie tam działali, pracowali razem, a na koniec zastępy między sobą miały się pojedynkować w harcerskim tabu.
Mhm. Mhm.
Powiem tak, harcerskie tabu oczywiście znalezione na banku pomysłu Z H R, przecież nie będę tego sam myślał.
Mhm. Mhm.
E, i, ale do czego, do czego nawiązuję? Nawiązuję do tego, że mm, Jeżeli się ma pomysł, jeżeli ma się werwę, to, to idzie.
Mhm.
W sensie
Mhm. Daje się radę.
takie rzeczy, których po prostu byś normalnie nie robił z nimi na co dzień, jesteś w stanie teraz zrobić, bo, no bo takie są warunki, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja też cisnę o to, żeby oni też sami robili sprawności, bo jeżeli nie można się spotkać drużyną, nie, jeżeli nie możemy czegoś robić wspólnie, no to halo, jesteśmy harcerzami, no to rozwój indywidualny, każdy we własnym zakresie, jak uważa.
Mhm. Mhm. No tak.
Nie? I wydaje mi się, że jest spoko.
Mhm.
No powiem, że my teraz prowadzimy taki challenge jeden cztery pięć, ale na razie nie zdradzę, bo liczę, że jak dojdziemy do samego końca tego challenge'u, to mogę taki obwie-, obwieszczający o naszym zwycięstwie post dać na naszym fanpage'a, ale też na przykład wprowadziłem taki challenge, którego wcześniej bym normalnie nie wprowadził.
Mhm. Mhm. Okej.
Też to jest trochę pewne ułatwienie, w sensie moim w ogóle zdaniem ten cały koronawirus, ta cała kwarantanna to sprawiło, że całe Z H R i całe harcerstwo i w ogóle cały świat to z dwadzieścia lat do przodu poszedł, jeśli chodzi o y, tą wirtualną przestrzeń, bo ja zauważyłem mega przypływ właśnie jakichś pomysłów, rozwiązań, te banki, bank pomysłów Z H R-u, który jest też ogólnodostępny, że to wszystko jakby ruszyło do przodu, jakby harcerstwo trochę weszło w ten poziom wirtualny.
Mhm. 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 Ciało zostało uziemione, ale umysł rośnie.
E, tak, tak. I umysł rośnie i to widać na przykład, że teraz tak naprawdę harcerze mają czas na to, żeby realizować zadania na stopnie, a tak naprawdę nasza kapituła stopni tak naprawdę no, raz na tydzień to się tak lekko zamyka, bo po prostu oni mają czas teraz, żeby to robić.
Mhm. No tak, to na pewno. Mhm. Mhm. Mhm.
No i po prostu robią i te stopnie praktycznie lecą.
No tak.
Ja się śmieję, że to jak taka fabryka stopni teraz jesteś.
<chuckles> No ja sama miałam kapitułę stopnia przez internet przecież teraz ostatnio, więc da się.
Ale tak, no właśnie tak, nie? I no cóż, musimy się dostosowywać.
Mhm.
Mamy czuwać, więc mamy czuwać i reagować na to, co się dzieje.
Mhm. Mhm. Okej, a co robisz w wolnym czasie oprócz harcerstwa?
No, to, to pytanie, co teraz? Teraz to tak, jem, śpię, patrzę przez okno.
<laughs>
Nie, a tak ogólnie co robię? A więc tak, jak już wspomniałem wcześniej, jestem ratownikiem wodnym, ale teraz przez to, że bardziej poszedłem w stronę harcerstwa, to nie pracuję już na żadnym basenie, już nie wyjeżdżam jako ratownik wodny na te wszystkie aktywności.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jestem też żołnierzem w, w Wojskach Obrony Terytorialnej.
Mhm.
Co tam dalej? No teraz piszę magisterkę, bo jestem na piątym roku studiów.
Mhm.
Ha, piszę, skończyłem wczoraj, więc tyle może.
O, brawo! <laughs> Super.
I ten... Yy...
Mhm.
Więc aktu- no i teraz ćwiczę, bo się przygotowuję do takich egzaminów, do służb i no bo wiadomo, już magisterka, czas studencki się kończy, czas zacząć myśleć o sobie, więc nie no, wiadomo, że wcześniej trzeba, nie?
Mhm. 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 No tak. Mhm. Mhm.
Więc też się przygotowuję, intensywnie staram się ćwiczyć, biegać i No i to w ostatnim czasie robię. To też powiem, że pół roku byłem na wymianie studenckiej, na biednym Erasmusie, bo, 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 bo w Polsce, bo w Poznaniu.
Mhm.
Więc miałem też e, możliwość zobaczyć, jak w ogóle się żyje w innym mieście, porównać sobie uczelnię i porównać też harcerstwo, bo też w Poznaniu trochę podziałałem harcersko.
Mhm.
Głównie to było na obszarze Hopru, bo też przynależy do Hopru.
Mhm.
Na pewno mam jakieś rozwiązania, które tam podłapałem, które będzie można zastosować u nas.
Mhm. Okej. A jeżeli chodzi o różnice drużyn, ale tym razem międzyorganizacyjnych, y, jak myślisz, czy wasza metodyka wychowania, jeżeli chodzi o wychowanie chłopców, się różni od metodyki wychowania w Z H P?
No, no, na pewno w jakimś stopniu się różni. Przyznam szczerze i nie będę tutaj owijał w bawełnę, że ja się nie wczytywałem aż tak w metodykę w Z H P, więc nie będę się wypowiadał aż tak szczegółowo na ten temat.
Mhm. Mhm.
No, na pewno się różni chociażby ze względu na tą ko- koedukację i inne, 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 inne w ogóle podejście do tego wychowania.
Mhm.
W sensie inaczej, może powiem tak. W teorii jako Z H P i Z H R mamy te same, ten sam jakby cel, że mamy stworzyć tego przyszłego obywatela i żyć.
Mhm. Mhm. No tak. Tak, i pozwolić mu na rozwój swój.
Tak, pozwolić na rozwój indywidualny zgodnie z bardzo podobnym, z praktycznie z pod, bardzo podobnym przyrzeczeniem harcerskim i prawem harcerskim.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc ja może powiem tak, że mamy te same cele, które realizujemy jakby innymi ścieżkami.
Mhm. Mhm.
Nie mi oceniać, która jest lepsza, bo każda, je, każda ma swoje plusy i minusy.
Mhm.
Tak naprawdę to mogą indywidualnie mówić osoby, które dorosły i widzą już różnicę pomiędzy dwoma, dwiema organizacjami, mogą powiedzieć co i jak.
Mhm. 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 Okej. A będąc w kadrze, co sprawiło ci największą trudność, a co największą radość?
Mm. Kurde.
<laughs>
Znaczy, co największą radość? Tak naprawdę największą radość wychodzą wszystkie akcje, które robimy harcerskie. W sensie, wiadomo, mam, jestem stary, już mam też swoje, swoje lata na karku, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mam swoje paczki znajomych i w ogóle, ale ja zawsze cieszę się, jak możemy się spotkać drużyną, bo jest taka pozytywna energia, jest taki pozytywny flow, robimy coś ciekawego, robimy coś fajnego.
Mhm.
Oczywiście nie zawsze, bo czasem się zna, coś zdarzy, coś nudniejszego zrobimy albo głupszego, nie?
Mhm. Mhm.
Ale zawsze to jest ten pozytywny flow, jak ja widzę tych moich harcerzy, to po prostu czuję flow, czuję, że my, że tak, serce rośnie, czuję, czuję flow, serce rośnie, robimy robotę i jestem zadowolony.
Serce rośnie. <chuckles> Mhm.
No, czuję, że oni potrzebują mnie, ja potrzebuję też w pewnym sensie ich.
Mhm. Okej.
A co mi, co mnie wkurzyło, jak dochodzę do kadry?
Mhm.
<chuckles> Hipokryzja. <laughs>
Hipokryzja. Moja hipokryzja, że to nie skończyłem.
To jest po prostu najczęstszy tekst, który ja słyszałam jako kadra, że no, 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 no hipokryzja kadry. No.
Wiesz, ja nie mogę powiedzieć hipokryzja kadry, bo ja nie miałem żadnej kadry, nie? No ale w teorii ci...
Mhm.
No i wielu też mówi, że nie byłem zastępowym, więc nie wiem, jak to jest. No tak, ale ci założyciele harcerstwa też nie byli zastępowymi, a jakoś...
No tak.
No, ciekawe spostrzeżenie. Co mnie wkurzyło? Nie wiem, w sensie to, to bardziej nie ma takich rzeczy, które mnie jakoś przewlekle wkurzają, tylko są bardziej jakieś rzeczy, jak coś organizujemy, ktoś da ciała albo coś.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo ja jestem strasznie zorganizowany, ja to zaplanowany i mnie strasznie wkurza, jak ktoś na przykład nie, terminów się nie trzyma, albo jak ktoś daje ciała i o tym nie mówi, to wychodzi jakoś przypadkiem.
Mhm. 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 Mhm.
No nie ma takich rzeczy, które, które na przykład, do, dobra, to mnie wkurza od tylu miesięcy, że a, że nie mogę.
Mhm. Okej, to ciekawie. Nie wiem, ja na przykład może nie wkurza, ale czasami potrafią mnie bardzo psychicznie zmęczyć obozy. W sensie takie poczucie tego, że jest się odpowiedzialnym za resztę, że jak którejś się coś stanie, to naprawdę <chuckles> będziesz miał problem. I, i nie wiem, czy ciebie też to męczy, czy już jesteś taki i po byciu ratownikiem i, i, i po tym, jak, y, już teraz zostałeś drużynowym, nie wiem, troszkę uodporniony na to.
Przyznam szczerze, że trochę mi ciężko powiedzieć, ze względu na to, że no, to, że jestem drużynowym, to, że jestem w kadrze od zeszłego roku, to nie znaczy, że nie miałem wcześniej funkcji.
Mhm.
No właśnie, tak jak wspomniałaś, byłem ratownikiem wodnym, więc w teorii miałem jeszcze groźniejszą, że tak powiem, na zagrożenie funkcję, no bo tam mógł się utopić bezpośrednio, jeśli bym zaspał czy coś.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm. No tak.
Więc wydaje mi się, że na pewno ten fakt, że te trzy cztery lata tak naprawdę byłem ratownikiem wodnym i brałem na siebie odpowiedzialność tych wszystkich osób wchodzących do basenu, ale nawet nie tylko na obozach, co na basenach innego typu rzeczy trochę mnie jakby przyzwyczaiło do tego, że czuję się tą odpowiedzialność, w sensie ja dosyć dobrze to znoszę, w sensie no jestem strasznie wyluzowany, dosyć dobrze to to znoszę, ale faktycznie no jak byłem ostatnio w drużynie, to trochę inaczej się do tego podchodzi, bo to wtedy to nie jest tak, że to jest twoja grupa kąpiąca się, tylko to jest twoja grupa harcerzy, z którymi masz kontakt przez cały rok, nie?
Mhm. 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 No tak. Mhm. No tak.
I z, trochę inaczej było.
No też więzi się nawiązuje między tak.
No tak, no tak, są więzi, no bo jaką mogę mieć więź z panem, który się kąpie, nie?
Mhm. No tak. <chuckles> Mhm.
Ale są więzi, po prostu czuję bardziej nie to, że mnie prawo dojedzie, jeżeli komuś się coś stanie, tak jakby mnie to obowiązywało jako ratownika wodnego, tylko bardziej, że ja dałem ciała, że temu komuś się coś stało.
Mhm. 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 No, że zawiodłeś go na przykład.
Bardziej tak.
Mhm. Rozumiem. Dobrze, ja nie mam do ciebie więcej pytań. <chuckles> I bardzo dziękuję ci za wywiad. Cieszę się, że znalazłeś trochę czasu.
Mhm.
Mam nadzieję, że nie przeciągamy. Nie, chyba nie. Ja będę jeszcze do ciebie pisać, bo trzeba coś poza kadrem załatwić.
Mm, fajnie.
<laughs> Okej, a tymczasem y, kolejny raz dziękuję ci i trzymaj się.
No. Ja również bardzo dziękuję, bardzo było miło i polecam się.
I no, siem.
Lajkujcie impeesa jeden cztery pięć W D A impeesa.
Będzie link!
No, no dobrze.
<laughs> No.
Elo Mordunie, to koniec dzisiejszego odcinka. Zajrzyjcie do opisu, elo pa.
Dokładnie. Tak więc moja siostra Was ładnie pożegnała, a tymczasem y, trzymajcie się zdrowo. Teraz odcinki zaczną się pojawiać częściej. Czuwajcie w uśmiechu i cześć!